Ojcze Niebieski, Panie, przychodzę do Ciebie dzisiaj po uzdrowienie. Proszę, pomóż mi uporać się z każdym problemem zdrowotnym, który mnie przytłacza i uciska. Ty dźwigasz ciężary i jesteś wielkim uzdrowicielem. Dajesz swoim dzieciom nadzieję i pocieszasz nas w trudnych chwilach. Pomóż mi zwrócić się do Ciebie, gdy cierpię. Pamiętaj też, że Ty usuwasz nasze ciężary i nas wzmacniasz. Pomóż mi zawsze poddawać się Twojej mądrości, mocy i dobroci. Daj mi siłę, abym mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu. Wiem, że bez Ciebie jestem beznadziejny. Jesteś Królem Wszechświata i wszystko jest możliwe z Tobą. Przełam każdą moc beznadziei i objaw siebie w moim życiu. Przełam każdą moc choroby, słabości i chorób w potężnym imieniu Jezusa. Mówię o uzdrowieniu do mojego życia. Niech Twoja uzdrawiająca moc popłynie teraz i wypędzam niemoc z tego ciała. Otrzymuję siłę i nadzieję. Uwalniam namaszczenie, które niszczy moc śmierci, aby zniszczyć każdą chorobę i ból w moim ciele. Rozkazuję wszystkiemu, co nie działa, co nie działa tak, jak zostało stworzone przez Boga, aby działało, aby zaczęło działać. W potężnym imieniu Jezusa potępiam każdy plan wroga, aby zniszczyć i manipulować moim życiem. Dekretuję i ogłaszam zdrowie, uzdrowienie, przełom i łaskę w moim życiu. W potężnym imieniu Jezusa podnoszę ręce, Panie, jako akt poddania się Tobie, że mnie dotkniesz, Panie, i obdarzysz mnie pokojem, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie. Jesteś wiernym Bogiem i nie pozwolisz, abym był kuszony ponad moje siły. Zamiast tego pokusą, Ty również zapewnisz wyjście, abym mógł przetrwać. Twoje słowo w Psalmie 73:26 mówi, że moje ciało i serce mogą zawieść, ale Bóg jest skałą mojego serca i moim udziałem na zawsze. Zaiste Ty jesteś moją skałą i twierdzą, moim Bogiem i Tobie zaufam, łaskawy Boże, moje jedyne źródło życia i zdrowie.
Pomóż mi pocieszyć i ulżyć mi i daj swoją moc uzdrawiania tym, którzy zaspokajają moje potrzeby, aby moje słabości mogły się obrócić w siłę i ufność w Twoją kochającą opiekę. Dla Chrystusa Jezusa potrzebuję tego rodzaju odwagi. Dałeś Nehemii, że był w stanie przemówić do króla i zbudować mur, nawet w obliczu ucisku. Modlę się o śmiałość i odwagę, aby móc uspokoić burzę, która powstaje przeciwko mojemu uzdrowieniu. Dziękuję Ci, Panie, za Twoje uzdrowienie i odnowę. Amen. Mam nadzieję, że ta modlitwa Ci posłużyła. Jeśli tak, podziel się tą piękną modlitwą ze swoimi przyjaciółmi.